Grupa Krotoski Cichy jest jedną z największych w Polsce firm działających w branży samochodowej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jesteśmy największym polskim dealerem produktów koncernu Volkswagen, a także trzecim pod względem sprzedaży nowych samochodów dealerem w Polsce niezależnie od marki samochodów. Prowadzimy najszerszą możliwą działalność w branży motoryzacyjnej, począwszy od samochodów nowych, poprzez samochody używane, powypadkowe, części zamienne, likwidację szkód komunikacyjnych, aż do recyklingu pojazdów wycofanych z eksploatacji. Nieustannie pracujemy nad wizerunkiem profesjonalnego i atrakcyjnego partnera. Główna siedziba naszej firmy zlokalizowana jest w Wysogotowie, na obrzeżach Poznania, niedaleko giełdy samochodowej. W tym miejscu zlokalizowane są salon i serwis Volkswagena, dział sprzedaży samochodów używanych, dział sprzedaży samochodów powypadkowych, lakiernia, hala z częściami używanymi, złomowanie pojazdów, pomoc drogowa. Salony sprzedaży naszej firmy usytuowane są w Poznaniu i w Pile w pobliżu głównych arterii komunikacyjnych. W podpoznańskim Przeźmierowie sąsiadują ze sobą salony Volkswagena i Audi. W salonach tych oferujemy wszystkie modele wymienionych marek, usługi serwisowe oraz możliwość nabycia oryginalnych części i akcesoriów do samochodów z grupy Volkswagen. W Wysogotowie znajduje się centrum sprzedaży samochodów użytkowych marki Volkswagen. Tam trafiają klienci, którzy w swojej codziennej działalności wykorzystują samochody tego typu. Salon w Pile reprezentuje naszą firmę na północy regionu. Grupa Krotoski Cichy prowadzi odkup, sprzedaż pojazdów powypadkowych z terenu całego kraju. Oferuje również odkup, sprzedaż pojazdów używanych z flot samochodowych, od osób prywatnych, po leasingowych, po windykacyjnych, z najmów długo- i krótkoterminowych, z wypożyczalni samochodowych. Grupa Krotoski Cichy przygotowana jest do odkupu nieograniczonej ilości pojazdów, zarówno używanych, jak i uszkodzonych. Oferuje nieodpłatną wycenę oraz transport z terenu całego kraju. Pojazdy oferowane do sprzedaży posiadają gwarancję legalności pochodzenia. Nabywca otrzymuje pełną informację o historii pojazdu, jak i aktualnym stanie technicznym. Oferujemy możliwość skorzystania z atrakcyjnych form finansowania zakupów w wiodących na rynku bankach i firmach leasingowych, jak i możliwość wykupu pakietu ubezpieczeniowego w jednej z kilku firm ubezpieczeniowych. W ciągłej ofercie posiadamy około czterysta aut używanych i powypadkowych. Lokalizacja Poznań Wysogotowo, ulica Skórzewska osiem, około trzy kilometry od giełdy samochodowej.
W grupie Krotoski Cichy prężnie rozwija się dział blacharski. Z końcem roku dwa tysiące siódmego rozszerzyliśmy zakres napraw powypadkowych o dział lakierni. Atutem tego działu jest współpraca z czołowymi towarzystwami ubezpieczeniowymi na zasadzie napraw bezgotówkowych. Na czas naprawy oferujemy samochody zastępcze. Nasi doradcy prowadzą likwidację szkody od momentu jej zgłoszenia poprzez przyjęcie dokumentacji, fachową naprawę uszkodzonego pojazdu przez wykwalifikowany personel, jak i wydanie pojazdu po naprawie do klienta. Dzięki ścisłej współpracy z czołowymi firmami i producentami materiałów lakierniczych firma gwarantuje najwyższą jakość wykonywanych usług. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku posiadamy zezwolenie wojewody wielkopolskiego na złomowanie pojazdów. Od tego momentu stale rozwijamy i udoskonalamy tę dziedzinę naszej działalności, aby sprostać stale rosnącym wymaganiom ochrony środowiska. Wysoka jakość prowadzonego recyklingu i stale rosnąca liczba złomowanych aut plasuje nas w ścisłej czołówce największych firm tego typu w Polsce. Samochód przeznaczony do kasacji podlega procedurze recyklingu w sposób następujący. Identyfikacja samochodu, sprawdzenie dokumentów pojazdu oraz numeru nadwozia. Zważenie pojazdu w celu porównania z wagą nominalną, co decyduje o zakwalifikowaniu pojazdu jako kompletnego lub nie. Samochód podlega wstępnym oględzinom przez mechanika, który ocenia jego stan techniczny. Pojazd zostaje odstawiony na plac dla pojazdów oczekujących na demontaż. Na specjalnym stanowisku mechanik usuwa w pierwszej kolejności materiały niebezpieczne, jak na przykład oleje, paliwo, akumulatory, poduszki powietrzne i tym podobne, a następnie demontuje części przeznaczone do ponownego użycia, które po weryfikacji jakościowej trafiają na magazyn. Na końcu usuwane są odpady jak tworzywa sztuczne, guma, szkło i inne. Powstałe w wyniku demontażu odpady poddawane są recyklingowi lub odzyskowi w wyspecjalizowanych firmach. Metale trafiają za pośrednictwem firm złomowych do hut. Zdjęcia, realizacja i montaż na zlecenie grupy Krotoski Cichy Human Nature Studio. Czytał Rino Pawletta.